Wraz z wiekiem ciśnienie tętnicze staje się jednym z najczulszych wskaźników stanu zdrowia. Wiele osób doświadcza jego nagłych wahań. Bóle głowy, pulsowanie w skroniach, ucisk w klatce piersiowej, ogólne osłabienie. Nawet przy stosowaniu leków ciśnienie nie zawsze pozostaje w normie, zwłaszcza u osób starszych, których organizm silniej reaguje na bodźce zewnętrzne i wewnętrzne. Jedną z najczęstszych przyczyn niestabilnego ciśnienia jest dieta. To, co jemy na co dzień, bezpośrednio wpływa na stan naczyń krwionośnych, ilość płynów w organizmie oraz pracę serca. Nie każdy jednak wie, które produkty wspierają stabilizację ciśnienia, a które, niepozornie, je podnoszą. W tym filmie szczegółowo wyjaśnimy, jak dieta może pomóc ustabilizować ciśnienie u osób starszych. Omówimy proste, dostępne produkty, których skuteczność potwierdzają zarówno praktyka, jak i fizjologia. Dowiesz się, jak drobnymi zmianami w codziennym menu można wspierać zdrowie naczyń i poprawić samopoczucie. Napisz proszę w komentarzu, z jakiego miasta lub kraju oglądasz ten materiał. Bardzo mnie ciekawi, kto dziś jest ze mną. Potas to jeden z najważniejszych minerałów wpływających na poziom ciśnienia krwi. Jego rola jest szczególnie istotna u osób starszych, u których naczynia tracą elastyczność, a układ wydalania sodu działa mniej efektywnie. Główne działanie potasu polega na tym, że pomaga łagodnie usuwać nadmiar sodu z organizmu, a to właśnie sól jest jedną z przyczyn utrzymującego się nadciśnienia. Im mniej sodu w organizmie, tym mniejsza objętość krwi krążącej i tym samym mniejsze obciążenie naczyń. Potas działa też bezpośrednio rozkurczowo na ściany tętnic, wspierając ich elastyczność i zmniejszając opór naczyniowy. Warto jednak wiedzieć, że potas nie jest magazynowany na zapas. Działa tylko wtedy, gdy regularnie trafia do organizmu. Dlatego produkty bogate w potas powinny być obecne w diecie każdego dnia. Jednym z najprostszych źródeł jest pieczony ziemniak w mundurku. Zawiera maksymalną ilość minerałów, szczególnie jeśli nie jest przesolony. Jeden średni ziemniak może zawierać nawet 900 mg potasu. To około 1/4 dziennego zapotrzebowania. Dobrym źródłem potasu są też banany. To nie tylko owoc, ale i wsparcie dla układu naczyniowego, zwłaszcza jeśli zjeść pół banana jako przekąskę, a nie na czczo. Szpinak, idealny do sałatek i dodatków, w połączeniu z odrobiną oliwy z oliwek, dostarcza jednocześnie potasu i magnezu. I wreszcie awokado, jedno z najbogatszych w potas warzyw. Już połówka owocu może działać jak tabletka potasu, a przy okazji dostarcza zdrowych tłuszczów. Ważne jednak, by dobierając produkty bogate w potas, brać pod uwagę ogólny stan zdrowia, szczególnie pracę nerek. Przy poważnych zaburzeniach filtracji nadmiar potasu może być szkodliwy, dlatego każdą zmianę w diecie warto skonsultować z lekarzem. Jeśli jednak funkcja nerek jest stabilna, codzienne spożywanie potasu to prosty, bezpieczny i naturalny sposób na obniżenie ciśnienia i poprawę stanu naczyń. Magnez to niezbędny minerał, który bezpośrednio wpływa na układ sercowo-naczyniowy.
Dla osoby starszej, szczególnie z nadciśnieniem, odgrywa on kluczową rolę. Wspiera elastyczność naczyń, reguluje rytm serca i zmniejsza ogólny opór naczyniowy. Przy niedoborze magnezu ściany tętnic sztywnieją, naczynia stają się wrażliwe na hormony stresu, a ciśnienie zaczyna gwałtownie się wahać. Magnez wspiera rozluźnienie mięśni naczyń, redukuje skurcze i pomaga utrzymać regularny puls, chroniąc serce przed zaburzeniami rytmu. Magnez działa też przeciwzapalnie i uspokajająco na układ nerwowy, co dodatkowo zmniejsza napięcie w organizmie, a to ma bezpośredni wpływ na ciśnienie. Jest to szczególnie ważne u osób starszych, które często cierpią na bezsenność, lęk lub nadmierną pobudliwość, a te stany mogą prowadzić do napadów nadciśnienia. Jednym z najlepszych źródeł magnezu w diecie jest kasza gryczana. Jest łatwostrawna, nie powoduje nagłych skoków cukru i dostarcza nie tylko magnezu, ale też żelaza, błonnika i białka. Regularne spożywanie gryki wzmacnia naczynia i poprawia metabolizm. Świetnym dodatkiem do diety są też pestki dyni. Już jedna-dwie łyżki dziennie pomagają uzupełnić niedobory. Można je dodawać do sałatek, kasz lub jeść samodzielnie jako przekąskę. Bardzo korzystne są również migdały. Zawierają magnez i zdrowe tłuszcze, które wspierają naczynia. Już 6-8 orzechów dziennie wspiera profilaktykę nadciśnienia. Otręby, szczególnie pszenne i owsiane, to także bogate źródło magnezu, a dodatkowo poprawiają pracę jelit i wspierają wchłanianie składników odżywczych. Można je dodawać do owsianki, kefiru lub jogurtu. Warto pamiętać, że magnez zużywa się szybciej w stresie, przy stosowaniu leków moczopędnych i przy zaburzeniach metabolicznych, które często towarzyszą osobom starszym. Dlatego uzupełnianie magnezu z pożywienia powinno być regularne, a nie okazjonalne. To pomaga utrzymać elastyczność naczyń, zapobiegać skurczom i wzmacnia odporność układu krążenia na zmiany związane z wiekiem. Nadmierna ilość płynów w organizmie to jedna z najczęstszych i niedocenianych przyczyn nadciśnienia, zwłaszcza u seniorów. Gdy woda zatrzymuje się w tkankach, zwiększa się objętość krwi, a naczynia są pod większym obciążeniem. Może to prowadzić nie tylko do skoków ciśnienia, ale też do obrzęków, uczucia ciężkości nóg, duszności czy przyspieszonego tętna. Co ważne, obrzęki nie zawsze są widoczne. Płyny mogą gromadzić się stopniowo, zwłaszcza przy osłabionej pracy nerek lub nadmiarze soli w diecie. W takich przypadkach warto pomóc organizmowi w łagodnym i naturalnym usuwaniu nadmiaru płynów. Tu szczególnie przydatne są produkty o łagodnym działaniu moczopędnym, które nie zaburzają równowagi elektrolitowej i nie osłabiają organizmu, jak bywa przy silnych lekach. Do takich produktów należą ogórki. Prawie w całości składają się z wody, zawierają potas i wspomagają usuwanie sodu, nie obciążając przy tym nerek. Można je jeść na surowo, w sałatkach lub pić napar z ogórków, szczególnie latem.
Arbuz to kolejny naturalny diuretyk. Pomaga nie tylko usuwać nadmiar płynów, ale też obniża poziom kwasu moczowego, co jest ważne przy nadciśnieniu związanym z zaburzeniami przemiany materii. W umiarkowanej ilości, np. 1-2 plasterki rano, arbuz odciąża nerki i zmniejsza wewnętrzne ciśnienie w naczyniach. Seler naciowy, zwłaszcza na surowo, pobudza pracę nerek i zawiera substancje, które rozluźniają mięśnie naczyń. Można go dodawać do sałatek, zup lub łączyć z innymi warzywami w formie soku. Cukinia to uniwersalne warzywo, lekkostrawne, o łagodnym działaniu moczopędnym i bardzo niskiej kaloryczności. Dobrze sprawdza się w duszonej lub pieczonej postaci. Nie fermentuje i nie obciąża układu trawiennego. Dodanie tych produktów do codziennego jadłospisu pomaga organizmowi pracować równomiernie, zmniejsza obrzęki, odciąża układ krążenia i wspiera bardziej stabilne ciśnienie tętnicze. Kluczowe jest, by nie traktować ich jako jednorazowego odciążenia, ale jako stały element diety, szczególnie w cieplejszych miesiącach lub przy skłonnościach do zatrzymywania wody. To łagodny, bezpieczny i naturalny sposób na utrzymanie naczyń krwionośnych w dobrej kondycji, bez zbędnego obciążenia. Warzywa zawierające naturalne azotany odgrywają ważną rolę w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia tętniczego, zwłaszcza u osób starszych, których naczynia tracą elastyczność i gorzej reagują na sygnały rozluźnienia. Azotany, które dostają się do organizmu z pożywieniem, przechodzą przemianę. Najpierw w azotyny, a następnie w tlenek azotu. To właśnie ta substancja rozszerza naczynia krwionośne, zmniejsza ich napięcie i ułatwia przepływ krwi. Proces ten jest naturalny i nie wymaga leków. Wystarczy regularnie sięgać po odpowiednie warzywa. Jednym z najbardziej znanych źródeł azotanów jest burak. Najlepiej spożywać go gotowanego, pieczonego lub w postaci świeżo wyciskanego soku. Buraki rozszerzają tętnice, zmniejszają opór krwi i prowadzą do łagodnego, ale trwałego obniżenia ciśnienia. Efekt nie pojawia się natychmiast, ale przy regularnym spożyciu jest wyraźny i stabilny. Szczególnie polecany jest sok z buraków rozcieńczony wodą w proporcji 1 do 1. Można go pić rano, na czczo, zaczynając od pół szklanki. Zawsze jednak warto obserwować reakcję układu pokarmowego. Innym cennym źródłem azotanów są zielone sałaty, szczególnie rzymska, boćwina, rukola i szpinak. Są bogate w witaminy, antyoksydanty i nie podnoszą poziomu cukru we krwi. Łatwo je włączyć do codziennych potraw. Wspierają elastyczność naczyń, zmniejszają stany zapalne i nie obciążają układu trawiennego.
Nawet niewielka porcja zielonej sałaty dziennie może pozytywnie wpływać na napięcie naczyń. Brokuły to kolejne warzywo bogate w naturalne azotany, a także w witaminę C, kwas foliowy i sulforafan. Wzmacniają ściany naczyń, poprawiają ich reakcję na rozszerzenie i działają łagodnie przeciwzapalnie. Najlepiej gotować je na parze, aby zachować maksimum wartości odżywczych. Warto wiedzieć, że azotany z warzyw to zupełnie coś innego niż sztuczne azotany obecne w wędlinach czy konserwach, których wielu się obawia. W roślinach azotany współistnieją z błonnikiem, witaminami i antyoksydantami, które neutralizują potencjalne skutki uboczne. Regularne, umiarkowane spożycie takich warzyw sprzyja naturalnemu rozszerzaniu naczyń, obniża opór krwi i pomaga stabilizować ciśnienie, bez nagłych skoków i bez nadmiernego obciążenia serca. Kwasy tłuszczowe omega-3 to niezbędne substancje, które odgrywają kluczową rolę w zdrowiu układu krążenia, zwłaszcza u osób starszych z nadciśnieniem. Organizm nie produkuje ich samodzielnie, ale przy regularnym spożyciu z pożywienia przynoszą szereg korzyści. Łagodzą stany zapalne w naczyniach, zmniejszają lepkość krwi, poprawiają elastyczność tętnic i tym samym pomagają obniżać ciśnienie. Przewlekłe stany zapalne to jedna z ukrytych przyczyn podwyższonego ciśnienia. Z wiekiem naczynia sztywnieją, gromadzą mikrouszkodzenia, a organizm uruchamia reakcje zapalne, często niewyczuwalne, ale szkodliwe. Omega-3 działają łagodnie i systemowo. Hamują te procesy, wspomagają regenerację śródbłonka, wewnętrznej wyściółki naczyń i zmniejszają opór krwi. Dzięki temu serce pracuje lżej, a ciśnienie ustabilizowane jest w sposób naturalny, bez gwałtownych zmian. Najlepszym źródłem omega-3 są tłuste ryby morskie. Szczególnie warto sięgać po makrele, łososia, śledzie czy sardynki. Zawierają EPA i DHA, formy omega-3 najlepiej przyswajalne. Spożywanie tłustej ryby przynajmniej 2 razy w tygodniu może znacząco obniżyć ciśnienie, zmniejszyć poziom złego cholesterolu i poprawić stan naczyń. Dla osób, które nie jedzą ryb, dobrą alternatywą jest olej lniany. Zawiera kwas alfa-linolenowy, roślinną formę omega-3, choć przyswaja się nieco słabiej i tak działa przeciwzapalnie. Ważne, by olej lniany spożywać na zimno. Dodawać do sałatek, kasz czy twarogu. Podgrzanie niszczy omega-3 i pozbawia go właściwości. Inne dobre źródła to mielone nasiona lnu, nasiona chia, orzechy włoskie, a także tran, jeśli zaleci to lekarz. Kluczowa jest jednak regularność. Omega-3 nie działa jak tabletka tu i teraz. To składnik, który dzień po dniu redukuje stan zapalny, wzmacnia naczynia i stabilizuje ciśnienie. Dla seniora to nie tylko element diety, ale forma naturalnego wsparcia zdrowia. Produkty pełnoziarniste to ważny element diety przy nadciśnieniu, zwłaszcza u osób starszych, u których przemiana materii spowalnia, a układ krążenia wymaga wsparcia.
Główną zaletą pełnego ziarna są węglowodany złożone i błonnik, które działają wielokierunkowo, wspomagając regulację ciśnienia krwi. Węglowodany złożone, w przeciwieństwie do prostych jak biały chleb, ciastka czy cukier, uwalniają energię stopniowo i nie powodują nagłych wzrostów glukozy we krwi. A to ważne, ponieważ nagłe skoki cukru wywołują także wzrost ciśnienia. Organizm w odpowiedzi zwęża naczynia. Produkty pełnoziarniste pomagają uniknąć takich wahań, stabilizują energię i zmniejszają obciążenie dla układu sercowo-naczyniowego. Błonnik zawarty w łupinie ziarna działa łagodnie oczyszczająco na naczynia. Obniża poziom złego cholesterolu, wspiera zdrowie jelit i pośrednio wpływa na ciśnienie, zmniejszając stan zapalny w organizmie. Dodatkowo produkty bogate w błonnik dają długie uczucie sytości i pomagają kontrolować masę ciała, a nadwaga jest jednym z czynników zwiększających ciśnienie. Szczególnie u seniorów nawet 3-5 dodatkowych kilogramów może istotnie pogorszyć samopoczucie. Jednym z najlepszych wyborów są płatki owsiane gotowane na wodzie albo z dodatkiem mleka o obniżonej zawartości tłuszczu. Owsianka nie tylko syci, ale też łagodnie obniża poziom cholesterolu. Pęczak to niedoceniane, a wyjątkowo zdrowe zboże, zawiera beta-glukany, które wspierają metabolizm lipidów i pomagają utrzymać elastyczność naczyń krwionośnych. Pełnoziarnisty chleb, szczególnie żytni lub pszenny z mąki razowej, to dobry wybór jako dodatek do głównych posiłków. Jest znacznie korzystniejszy niż chleb biały, ponieważ trawi się wolniej, łagodniej wpływa na poziom cukru i dostarcza cennych mikroelementów, w tym magnezu i potasu. Warto jednak pamiętać, że nie każdy produkt z napisem pełnoziarnisty faktycznie taki jest. Należy uważnie czytać skład. Mąka powinna być nieoczyszczona, bez dodatku cukru czy polepszaczy. I jeszcze jedno. Porcje. Nawet zdrowe produkty warto spożywać z umiarem, by nie przeciążać układu pokarmowego. Produkty pełnoziarniste to nie moda, lecz podstawa zrównoważonej diety w przypadku nadciśnienia. Dostarczają sercu, naczyniom i mózgowi stabilnej energii, pomagają utrzymać wagę i redukują ryzyko związane ze starzeniem się układu krążenia. Czosnek i cebula to nie tylko aromatyczne dodatki do potraw, lecz także naturalne środki wspierające zdrowie naczyń i łagodnie obniżające ciśnienie krwi. Ich działanie zawdzięczamy obecności allicyny, substancji, która powstaje podczas krojenia lub żucia świeżego czosnku. Allicyna wykazuje silne działanie rozszerzające naczynia. Pomaga tętnicom się rozluźniać, poprawia przepływ krwi, zmniejsza opór naczyniowy, a tym samym sprzyja naturalnemu obniżeniu ciśnienia.
To szczególnie cenne u osób starszych, u których naczynia tracą elastyczność, a regulacja napięcia jest osłabiona. Czosnek wpływa też na obniżenie poziomu złego cholesterolu, zmniejsza stany zapalne w ścianach naczyń i ogranicza zlepianie się płytek krwi, czyli zmniejsza ryzyko zakrzepów. Wszystko to czyni go szczególnie wartościowym składnikiem diety osób starszych z nadciśnieniem i zwiększonym ryzykiem sercowo-naczyniowym. Co ważne, efekt czosnku nie jest natychmiastowy, ale kumulacyjny. Działa najlepiej, gdy jest spożywany regularnie, choćby w małych ilościach. Cebula, szczególnie na surowo, zawiera związki siarki o podobnym działaniu. Wspiera rozszerzanie naczyń, poprawia metabolizm i delikatnie stymuluje układ odpornościowy. Choć jest mniej intensywna niż czosnek, jest lepiej tolerowana i nadaje się do codziennego spożycia. Aby korzystać z dobrodziejstw tych warzyw bez obciążania żołądka, warto wiedzieć, jak je bezpiecznie wprowadzić do diety. Połówka ząbka świeżego czosnku dziennie wystarczy, by uzyskać efekt profilaktyczny. Można go zetrzeć i dodać do sałatki, ciepłego dania lub położyć na kromce razowego chleba. Ważne, by nie gotować go długo, bo wysoka temperatura niszczy alicynę. Cebulę można jeść na surowo, na przykład w sałatce z ogórkiem i ziołami, lub lekko poddusić, by złagodzić smak. Dobrze sprawdzają się cebula biała, czerwona i dymka. Każda zawiera nieco inne związki aktywne. Osoby z wrażliwym żołądkiem, z chorobą wrzodową czy refluksem powinny zaczynać od małych ilości i unikać spożywania czosnku na czczo. Można też sięgnąć po olej czosnkowy lub bezalkoholowe nalewki, jeśli surowy czosnek powoduje dyskomfort. W każdym przypadku liczy się regularność, a nie jednorazowe użycie. Tak więc czosnek i cebula to proste i dostępne składniki diety, które mogą realnie wspomagać zdrowie naczyń, szczególnie przy nadciśnieniu. Nie zastępują leków, ale uzupełniają terapię i łagodnie wspierają organizm. Przy podwyższonym ciśnieniu równie ważne jak włączanie zdrowych produktów jest ograniczenie tych, które podstępnie pogarszają sytuację. Jedne z najbardziej niebezpiecznych to ukryte źródła sodu i tłuszczów nasyconych. Nie zawsze smakują jako słone lub tłuste, ale przy regularnym spożyciu prowadzą do zatrzymania wody, skurczu naczyń i wzrostu ciśnienia. Nadmiar sodu to główny czynnik zatrzymywania płynów w organizmie. Sól zwiększa objętość krwi, obciąża serce i powoduje przewlekłe nadciśnienie. Nawet jeśli nie dosalamy potraw, możemy spożywać duże ilości sodu w produktach, które nie wydają się szkodliwe. Na przykład wędliny i produkty mięsne, nawet te lekkie czy gotowane, często zawierają dużo soli i konserwantów. Obciążają naczynia, a do tego zawierają tłuszcze nasycone, które sprzyjają odkładaniu cholesterolu na ścianach tętnic. Sery solone i półtwarde, takie jak feta, oscypek, parmezan czy zwykły ser żółty, to kolejne źródło ukrytego sodu i tłuszczu. Nawet mały kawałek może zawierać połowę dziennego limitu soli, zwłaszcza jeśli zjemy go z chlebem lub innymi słonymi dodatkami. Równie podstępne są gotowe sosy. Ketchup, majonez, musztarda, sos sojowy. Nawet w wersjach light często zawierają sporo soli, cukru i konserwantów. Wzmacniają smak, ale podnoszą ciśnienie i zaburzają gospodarkę wodną. Podobnie jest z gotowymi daniami, zupami, mrożonymi kotletami, paluszkami rybnymi, konserwami. Są wygodne, ale często zawierają sól i tłuszcze trans, by wydłużyć trwałość i poprawić smak. Szczególną uwagę warto zwracać na produkty z napisem bez cukru lub fit. To nie zawsze oznacza, że są zdrowe. Często zawierają więcej soli i tłuszczu, by zrekompensować smak. Aby odciążyć naczynia, senior z nadciśnieniem powinien nie tylko odstawić solniczkę, ale też uważnie czytać etykiety i ograniczyć spożycie produktów z dodatkiem sodu i tłuszczów nasyconych. Lepszym wyborem są naturalne, proste składniki. Gotowane mięso, twaróg bez soli, jogurt naturalny, domowe sosy na bazie warzyw i ziół. Ograniczenie takich produktów to nie rezygnacja ze smaku, lecz krok w stronę stabilniejszego ciśnienia, lepszego samopoczucia i mniejszego ryzyka powikłań. Szczególnie u osób starszych, u których nawet niewielki nadmiar soli może znacząco pogorszyć stan zdrowia. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, które produkty już stosujesz, by trzymać ciśnienie pod kontrolą. Będziemy nadal dzielić się praktycznymi i prostymi poradami dla Twojego zdrowia.